Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Anna Mucha i Marcel Sora, zrobi psi z tego niezły kogel-mogel. Fani nie ZD kreska yli ochbon po pogłoskach o rozstaniu popularnej pary, a tu taka niespodzianka. Czy kreska by serial razem czy osobno dopiero si zaczbe. Mieli rozstasi z hukiem. On z1 walizkopu cipich mieszkanie i jakoby zamieszka BZPKN 20 lat, ona skupi basi na dzieciach. Jak jest naprawdę. Ciekawiej ni kreska w filmie Miszmasz, czyli Kogel Mogel 3, w którym Ania, 38L. Gra 1 Z ról. Na premierze pojawi Basi Z. Marcelem. Weszli obici, on pomógł jej przedrze się przez te boom fotoreporterów, a potem z zadowoleniem na twarzy obserwował, jak ukochana pozuje na ciance. Film obejrzeli razem. Bardzo dziękuję za zainteresowanie moim kreska życiem prywatnym. Mój związek i jego los bypi nadal pozostaje kwestii prywatnej. Proszę o uszanowanie tej decyzji. Napisała kilka dni wcześniej Mucha, ale ich wspólne wyjście znów wzbudzi bo domysły. Nikt nie wierzy w rozstanie. Nawet tacy, którzy SDZ, kreska E to aktorka podsyca zainteresowanie w basnosop i korzysta z popularności, jak niesie premiera filmu, donosi na Ywo. Cukreska, bez wątpienia związek Anny i Marcela to prawdziwy kogel-mogel. Jak mylicie, o co w tym wszystkim chodzi?